Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcineczku powiem wam o kilku ciekawostkach odnośnie nowego update'u w Jailbreaku. Tak, dokładnie za tydzień przychodzi nowy update Jailbreaka i dokładnie powiem wam, co zostanie dodane, co zostanie zrobione, wszystko w ogóle, co się stanie. A jeżeli wy chcecie wiedzieć, to zostawiacie teraz tutaj lajkacza, dzwoneczka, subskrypcję i wszystko dla was jest naprawdę ciekawe, więc jeżeli chcecie to wszystko, to zostawiacie. A teraz co? Teraz, w tym momencie lecimy do pierwszego miejsca, w którym trzeba się naprawdę udać. A wy możecie w tym czasie, gdy będziemy się udawać do tego miejsca, zostawić subka, lajka i dzwonka. Pierwszym miejscem, w którym musimy się udać, jest to miejsce yy, tutaj, czyli baza wojskowa. Tak, nie. Pierwszym miejscem nie jest baza wojskowa, pierwszym miejscem to ja wezmę może szybsze auto, żeby szybciej tam się dostać. Torpedo, wiadomo, trzeba jak najszybciej się dostać. A nie, wolno, to powoli. Dobra, lecimy w pierwsze miejsce, w które trzeba wam pokazać. Jest to baza policyjna w, w ten, gdzie? No, w więzieniu, tak? Tak. No to chyba jest najważniejsza baza policyjna, ta więzienna. I lecimy ją w ogóle zobaczyć. Ona jest tędy tutaj. Szybciutko. Ło, e, ta szybkość jest konkretna. Dobra. Biegniemy, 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 biegniemy. Tutaj jest ważne coś do pokazania wam. Jest to pierwsza rzecz, która zostanie dodana do jailbreaka i będzie też ona na tej tablicy i będziemy trzymać ją w rące jako policjant. A co to takiego jest? Jeżeli się zastanawiacie, co to jest, jest to pałka policyjna. Tak jest, jest to pałka policyjna. Jak możecie zobaczyć, Police Baton. Taka pałka policyjna zostanie dodana w październiku, ale wam powiem, że update za tydzień dla policyjnych, który na pewno pomoże walczyć wręcz z kryminalistami, więc policji się to bardzo przyda. W końcu jakiś dodatek dla policji, możecie pisać, czy to jest naprawdę fajnie, czy jednak wolelibyście coś innego, ale jeszcze to nie wszystko, bo jeszcze jest, jeszcze mam coś do pokazania. Mi się taka pałka podoba na pewno. Policjanci teraz będą mieli większą przewagę. Będzie można na pewno nie zabijać na ręce na przykład dziesięć, dwa, tam dwanaście pałteczek, żeby było z rączki. Tu będziemy mogli na przykład zabić na pięć. Na pewno się przyda, policjanci w końcu będą mieli przewagę. Powinno tak trochę być. I teraz tak będzie, będzie to konkretnie fajnie. A za tym mamy zaraz kolejne w ogóle rzeczy, ale zanim kolejne rzeczy, to ja teraz lecę do kolejnego miejsca, w którym to wszystko będzie. I tu na tej tablicy prawdopodobnie będzie można sobie tą pałeczkę wziąć, lub będzie to załatwione jak taki pistolet, że automatycznie nam się tłumik uzbraja, jeżeli mamy kupionego V I P a. Tak chyba SWATA, tak. No to wy będziecie mieli też możliwość, bo jak będziecie policjantem, od razu tą pałeczkę w sumie W Q. To też by było okay, ciekawe, dobra. Ile tu się pali, co tu się działo? Dobra. Powinniśmy chyba teraz lecieć do drugiego miejsca, w którym to wszystko będzie cieka- najciekawsze. Lecimy do drugiego miejsca całego update'u. What? Tutaj. Tędy.
Te wszystkie to, to są znikają. Dobra, lecimy jak najszybciej y, tędy. Powoli, powoli, Mendi, powoli. I tu. Tędy. Tutaj, im tutaj mamy bazę wojskową. Bazę wojskową, dobra. Do bazy wojskowej! Tędy jesteśmy. W końcu się udało. Były małe problemy. Do bazy wojskowej się wjeżdża tędy. Nie mogę wjechać? Mogę, dobra. Tyle problemów. O nie, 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 nie. Stop, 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 stop. To ja, dobra. Udało się. I kolejną rzeczą jest tu rzecz. Chyba w sumie na kilku odcinkach, nie tylko u mnie, u innych youtuberów też każdy mówił, że chciałby to. Ja mówiłem, że na pewno coś tu będzie. I tak, ja widzicie, coming soon. Będzie nowa broń. Jaka broń? To zaraz wam wszystko powiem. Ta broń ma naprawdę fajny mechanizm w ogóle. Wow, to zaraz wam pokażę S S, jak ta broń będzie wyglądała. Ale jest naprawdę kozacka broń. Powiem wam, że ten miecz, co był, to jest słaby. Ale to, co tu będzie i nam pomoże w banku stuprocentowo w końcu się obronić, bo tak to nigdy nie mieliśmy szans. Mamy coming soon, coming soon. I co to takiego tutaj będzie? Co tu będzie? Tutaj będzie broń kosmitów, Force Field Gun. Do czego ona służy? Teraz wam chwilę wytłumaczenia. Służy do tworzenia bariery. Bariery. Tworzy barierę. Jeżeli zrobimy sobie tak, a tu stąd nie mogę przetłumaczyć, ale przetłumaczyłem, to jest to kosmiczna technologia, którą możemy znaleźć właśnie w tym miejscu, gdzie teraz jesteśmy. Potrzebujemy karty. Niestety potrzebujemy karty. Tworzy ona barierę, przez którą nie może przejść prawdopodobnie przeciwny team, albo w ogóle nikt nie może przejść. Teraz doczytamy sobie tutaj teraz. Yy, tak, doczytujemy sobie. Mamy dla Ciebie kolejny przedmiot, którym razem dotyczący technologii kosmitów. Zupełnie nowe działo na polu siłowym. Można znaleźć w bazie wojskowej z kartą dostępu. Wystrzelenie tego pistoletu stworzy tymczasowe pole siłowe, aby zapewnić Ci bezpieczeństwo wkrótce. Dokładnie kiedy? Za tydzień. Więc dokładnie za tydzień będziemy to mieli. A ja lecę teraz do ostatniego w sumie miejsca, w którym jest ostatnia rzecz. Będziemy musieli teraz ten. Ostatnia rzecz, którą jest nowa dodana do update'u, więc lecimy sobie ten, dobra. Więc nie chcę samolotem. Musimy lecieć, tylko czy ja pamiętam, gdzie to było? Chyba pamiętam. I ten, to co najlepsze, powiem wam. To, co chcieliśmy wszyscy, żeby dodali pistolet kosmitów, w końcu go dodali, czyli jailbreak się słucha. Jailbreak słucha to, co mówimy i jailbreak dodaje to, co mówimy, więc naprawdę super. Będzie mega fajnie z tą nową technologią kosmitów. I lecimy dalej w sumie. O nie, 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 dobra. Dobra, trzeba ten, tędy, tędy najlepiej, tędy le- lecieć. O nie. Ciekawe, czy złapiemy. A, <laughs> nie dałem rady. Dobra.
Nie! <laughs> Zamknęło mi. Zamknęli mi przed nosem. No co za ludzie. A chciałem tu wejść. Ciekawe, czy tam kogoś złapię szybko. Znowu wam pokazuję ostatnią rzecz. Muszę kogoś złapać po prostu. Nikogo nie ma? Ej, to kiepsko, że serio nikogo nie, nie mogę znaleźć. Nikogo złapać, aresztować. Tam ktoś był. Tak, tam ktoś jest. Hihi, mam go. Policjant. Aha, widzisz, ja złapałem, nie ty. Mi się udało. O nie, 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 nie mogę mnie zabić. Nie, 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 nie. O, dobra, udało się. <laughs> Ale mam mało życia. Dobra, lecimy. Lecimy na ostatnie miejsce, w którym będzie coś dodane. To jest tu. Ja jadę tam, gdzie są screeny zrobione lub tam, gdzie jest to znaczenie tego screena, więc spokojnie. Tutaj. Ostatnie miejsce to jest to, gdzie jest screen zrobiony. O, odjeżdżają. Ja mam mało życia, muszę uważać. Dobra. Odjeżdżają. Tak, odjechali. Ostatnie miejsce jest to miejsce, w którym dowiadujemy się o... O czym się dowiadujemy? O czym się dowiadujemy? Że Jailbreak dziękuję za, nam za trzy biliony wizyt, za trzy miliardy dokładnie u nas to jest. trzy miliardy wizyt po, po polskiemu. I jest tu bardzo ważna informacja. Odwiedziny trzy miliardy to coś, czego niewiele gier na Roblox może domagać się, a jailbreak powinien być w ciągu najbliższych siedmiu dni. Update jailbreaka w ciągu najbliższych siedmiu dni. I ogólnie trzy biliony też w ciągu najbliższych trzy, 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 siedmiu dni, więc idealnie na trzy biliony będzie dodany nowy update. I tu jest w, no, nasza dostępna aktualizacja zawiera przedmioty z limitowanej edycji. Z okazji tej okazji... A, tutaj tłumaczenie, to przepraszam. Dołącz do nas, kiedy to się stanie wkrótce. I tak jak widzicie, jailbreak za tydzień z update'em, za tydzień także będzie trzy biliony odsłon na jailbreaku. Wszystko jest przygotowane na tą okazję, więc drodzy widzowie, czyli też jesteście gotowi na ten moment. Oj, sobie skoczę teraz. Idziemy sobie po kogoś poaresztować jeszcze i mamy mało kryminalistów. Był w ogóle cały serwer kryminalistów był, a się to skończyło i się skończyli kryminaliści. Dziwne, dziwne. Może dlatego, że ja wbiłem. Może dlatego, że ja wbiłem, to wszyscy powychodzili z kryminalistów. A, i mamy kogoś. Ciekawe, czy go dogonię.
No, ciekawie, ciekawie. Ojejku, nie, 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 dobra. Powiem wam, że nie spodziewałem się, że ktoś aż tak jest profesjonalny w tym, żeby wiedzieć. No nie, to się pojawia i znika. Pojawi się akurat, kiedy ja chcę przejechać, tak? Dobra, jesteśmy. Gdzie oni jeszcze mogą być? Muzeum? Muzeum mogą być. Lecimy zobaczyć, czy aresztujemy kogoś na muzeum albo na elektrowni gazowej. Nikogo tu nie ma. A można to rabować. Zobaczyłem, że ludzie nie rabują tego za bardzo. Nie wiem czemu, chociaż to jest naprawdę fajne do rabowania. Dodali to do jailbreaka, a jest to chyba najrzadziej używany rabunek. Jakoś jest naprawdę fajny, bo można sporo zarobić w krótkim czasie. Może przez to trudno to dołączenie tych, tych. Nie każdy to potrafi. Na przykład na telefonach niektórzy grają, na telefonach na pewno ciężko może jest to zrobić. Dlatego też nie robią tego. Dobra. Czy już być, ale mi chce się kichnąć. Ojejku. Więc pewnie zrobimy to, po... kichnę sobie poza materiałem. Wy, drodzy widzowie, zostawcie teraz subika, lajka i dzwonka. I napiszcie w komentarzu, czy podoba wam się update'ik. Znaczy, będzie podobał się update'ik, to co pokazałem. Na razie, trzymajcie się!